Po pokonaniu wszystkich problemów technicznych o wachlarzach. Ja muszę się Państwu przyznać, że, że wczoraj przeglądałam jeszcze, przygotowując się nieco do dzisiejszego wystąpienia, zaczęłam przeglądać temat naszego spotkania, naszej konferencji, na którą zostałam zaproszona, za co zresztą bardzo dziękuję. I prawdę mówiąc, z przerażeniem przeczytałam, że tutaj dookreślenie dwudziestego wieku jest. W związku z powyższym szeroko otworzyłam oczęta i tak zwanym biegusiem zaczęłam przerabiać wystąpienie i prezentację tak, żeby w rezultacie wylądować w tym dwudziestym wieku, co mam nadzieję, że się, że się uda, bo przecież wachlarze, wachlarze są nieodłącznym atrybutem, przyjacielem każdej kobiety, tuż obok diamentów. Ale nie zmienia to faktu, że faktycznie są przyjacielem każdej <laughs> kobiety i były przez wieki i nadal chyba tak zostało, również w dwudziestym, również w dwudziestym pierwszym wieku. Drodzy Państwo, ale przez to, że, że, że w tym dwudziestym wieku chciałabym, żebyśmy jednak wylądowali, czy w czasach współczesnych, to tak troszeczkę przekrojowo nam ten, te, te dywagacje o wachlarzach wyjdą, ale, ale może i lepiej. No wachlarz, wachlarz, jaki, jaki, jaki wachlarz jest, każdy widzi. No właśnie, czy aby na pewno każdy widzi. Poproszę o kolejny slajd. Czy aby każdy widzi? Drodzy Państwo, trzeba kliknąć. O tak, teraz, teraz już jest, jest w porządku. Drodzy Państwo, jaki wachlarz jest, każdy widzi. No, nam się wachlarze głównie kojarzą z takimi rozkładanymi. O, tutaj też przy okazji prezentuję. Z hiszpańska wyglądający, bo faktycznie taki to jest. Wachlarze, ale wachlarze mogą mieć bardzo różną formę i na przestrzeni wieku faktycznie taką przyjmowały. Generalnie możemy podzielić je na takie, na takie podstawowe grupy, mianowicie wachlarze ceremonialne, one są zwykle na takich, o, zniknęła prezentacja, pojawiłam, pojawiłam się ja i pan Jan Wnuk. To gdybyśmy wrócili do, gdybyśmy wrócili do prezentacji i teraz znowu są, <laughs> są wachlarze. Pierwsza grupa to są wachlarze ceremonialne, takiego nie posiadam w, w swojej osobistej kolekcji, więc nie zaprezentuję Państwu, a potem na kolejnych slajdach Państwo zobaczycie, one są zwykle dość, dość duże, jak sama nazwa wskazuje, no, wymagają jakiejś specjalistycznej też i obsługi.
Drugą grupą, druga grupa wachlarzy, swoją drogą jedna ze starszych chronologicznie, to są wachlarze ekranowe i tutaj znowu mogę pokazać, to jest taki azjatycki, zresztą na prezentacji też widać, one są się świetnie sprawdzają w chłodzeniu, naprawdę robią robotę. Może być też taki, tutaj bardziej jest europejska wyglądający i jeszcze pokażę też ekranowy, ale zrobiony z piór, ten dla odmiany przyjechał, przyjechał z Indii. Mogą być też w, w, w wachlarze składane i tutaj znowu albo będą to wachlarze, które po rozłożeniu okrągłą. Oczywiście. Mogą być też takie wachlarze rozkładane, które, które będą miały formę brie, czyli one będą tutaj zupełnie płaskie, z motywem moim ulubionym są samuchy. I wreszcie mogą być takie, które są plisowane, no jak sama nazwa wskazuje, tak i też forma jest tego, tego typu. Na przedstawionych ilustracjach kolejne, kolejne możliwości Państwo też widzą. Więc generalnie mamy wachlarze składane, nieskładane i ceremonialne. I no właśnie. A przy okazji możemy też dokonać innego podziału, bo wachlarze z bardzo wielu elementów można zrobić, bowiem istnieją wachlarze i papierowe, i pergaminowe, i z piór, no przynajmniej kilka z nich tutaj już Państwu pokazałam. O, mogą być też wachlarze z kości, najczęściej też są one bardzo pięknie, bardzo pięknie malowane, haftowane, wykonane, wykonane z jedwabiu. Mogą być wachlarze z drewna, mogą być wachlarze koronkowe, takich materiałów bambusowe, z piór, takich materiałów, z których wykonać można wachlarze, też jest cała paleta. Natomiast istotne też jest to, że to, że te bardziej ekskluzywne wachlarze, te, które są takie na wysokie C, no, wykonanie ich zajmowało dość sporo, dość sporo czasu. Mało tego, najczęściej do wykonania jednego wachlarza, wachlarza zaangażowane było nawet kilkanaście osób, bo osobno stelaż, osobno pracowały osoby, które, które na przykład zajmowały się malowaniem czy haftowaniem takiego, takiego wachlarza. Oczywiście mówię o takich, które, które były już no, dedykowane dla konkretnej osoby pod jakieś konkretne zamówienie. Drodzy Państwo, kolejny slajd proszę. Gdzie się wachlarze urodziły?
Ano, wachlarze, przeskoczyliśmy jeden, o, teraz jest idealnie. Wachlarze, wachlarze urodziły się w Azji i tam, tam powinniśmy szukać tego pierwowzoru i prototypu dla wachlarzy. Przy czym te azjatyckie no, bardzo szeroką gamę możliwości mają i formalnych, i, i zastosowania, o czym zresztą za momencik szerzej. A prawdopodobnie pierwsze wachlarze kojarzyć należy z Koreą i to były wachlarze, które no niekoniecznie były damskie, ale o tym też za momencik. Natomiast te, które się najbardziej kojarzą z, i z Koreą, i, z, i, i, i najbardziej wpisane są w krajobraz kulturowy Korei, dla obcokrajowca przede wszystkim najbardziej się kojarzą, to są takie bardzo różowe, piękne, zresztą widać tutaj w prawym górnym rogu, wachlarze, najczęściej dość duże, one z motywami piwoni, zdobione motywami piwoni, one wykorzystywane są przy takich charakterystycznych tańcach, które, które wykonywane są często ku uciesze turystów. Z Korei, gdzie wachlarze prawdopodobnie się urodziły, zostały adoptowane i pojechały sobie do Chin. Pojechały sobie do Chin, no i tutaj już, już faktycznie w, w rozbudowane formy się pojawiają. W te chińskie wachlarze przyjmują przynajmniej kilka, no do kilkunastu różnych wersji, różne, z różnych, różne, różne nazwy przyjmują, od bardzo maleńkich do bardzo dużych. Między innymi takie dość słynne wachlarze z drewna sandałowego, które nasączone olejkiem nie tylko dawały lekki powiew, ale również taki, taki delikatny zapach rozsiewały przy, przy ich, przy ich używaniu. Tutaj zaznaczę, że generalnie w Azji, ale tutaj niech będzie przykład, niech będą przykładem Chiny, wachlarze nie są atrybutem li tylko kobiet. Wachlarze używają zarówno kobiety i mężczy-, jak i mężczyźni. Oczywiście te wachlarze damskie różnią się od męskich, no choćby nawet kolorystyką. Męskie zwykle są w takich ciemnych, zdecydowanych, zdecydowanych kolorach. No i, w, w, no i Japonia. Japonia w, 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 tutaj też analogicznie jak, jak w Chinach, zresztą te kontakty dość żywe były, jeżeli chodzi o choćby nawet o zastosowanie wachlarzy. Też są atrybutem zarówno kobiecym i męskim i też różnią się najczęściej no, formą, ale też i, i kolorem. Bardzo szerokie zastosowanie i w ceremoniale dworskim, i na przykład w teatrze, gdzie bardzo często takie bambusowe, bambusowe wachlarze były wykorzystywane, ale tu może taka ciekawostka na marginesie, zwłaszcza w naszej obecnej sytuacji dość, <laughs> dość O, szukam słowa. <clears throat> No w każdym razie interesująca ciekawostka. Mianowicie rozkładany wachlarz prawdopodobnie został, przynajmniej tak legenda głosi, wymyślony właśnie w Japonii. Mianowicie jakieś tam małżeństwo, para kłóciła się mocno i w trakcie tej kłótni wpadł do, do pomieszczenia, w którym przemywali, przebywali nietoperz. Ktoś machnął ręką, nietoperz stracił równowagę, wpadł na lampę i no, lekko się przypalił, padł, a pan domu podchodząc do zwierzaka zobaczył, że skrzydło tego nietoperza tak fajnie się składa i rozkłada. I podobno to było, to było tą taką żaróweczką, która się zapaliła i spowodowała, że ów dżentelmen wymyślił rozkładany wachlarz. Czy tak faktycznie było, trudno powiedzieć, ale legenda zupełnie, zupełnie ładna, więc przez nietoperze różne czasem rzeczy się zdarzają, niekoniecznie musi to być zaraza, czasem rozkładany wachlarz. No i Indie. Indie tutaj widzicie Państwo na slajdzie, to jest stragan, gdzie sprzedaje się no właśnie takie, właśnie takie wachlarze. W Indiach wachlarze bardziej służyły i służą do odganiania robactwa natrętnego niż do, niż do chłodzenia, chociaż to oczywiście też. One zwykle są wykonywane z jakiegoś włosia, z piór i takie były, takie były najstarsze, takie są najbardziej popularne, a jeżeli już z piór, to przede wszystkim pawich, bowiem pawie w Indiach są uważane za, za, za zwierzę święte, które zresztą przynosi bardzo szczęśliwe, sporo, sporo, sporo szczęśliwości ma przynosić, w symbolice jest kojarzone z bogactwem, jest skojarzone z płodnością. Zatem takie, takie wachlarze mają no nie tylko zastosowanie praktyczne, ale również na poły magiczne. Jeżeli byśmy chcieli przyjechać z Azji do Europy i przy okazji zmienić slajd, to drodzy Państwo, to drodzy Państwo, tak na dobrą sprawę to powinniśmy przyjechać przez Afrykę, czyli przez Egipt, bo właśnie te, te, ta wersja wachlarzy, ona się, ona się pojawiła, o, do, przez Egipt przeszły, przeszły te najstarsze wachlarze do, do Europy. Choć początkowo oczywiście nie było takiego boom, dopiero przez kontakty z Azją, ale to zupełnie inna bajka. W Egipcie, w Egipcie zwykle duże ceremonialne albo z blachy, albo z kości, choć z piór też się zdarzały. No, między innymi w grobowcu Tutenchamona to odkryto aż osiem wachlarzy, z czego najpiękniejszym był taki maleńki, osiemnastocentymetrowy Wachlarz bardzo blisko władcy położony, zatem ich waga w życiu codziennym chyba była dość istotna. Stamtąd wachlarze pojawiły się, pojawiły się w Grecji i tam są też atrybutem zarówno męskim, jak i damskim. No potem przychodzą do, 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 do Rzymu. O, tutaj mocne zastosowanie, zresztą i w Grecji, i w Rzymie, podobnie zresztą jak w Egipcie, w ceremoniale, ale są też takie no, mniejsze do użytku osobistego, codziennego, flabellum, tak, niewielkie, małe wachlarze, które, które można trzymać w ręku, a są też duże, które już wymagają, wymagają obsługi, o, nie wiem, wszystko jedno kogo, na przykład jakiegoś niewolnika, czy też służącego dowolnie, dowolnie wybranego. A potem Bizancjum. Bizancjum rozbudowany ma ceremoniał, ten ceremoniał jest rozpompowany do granic możliwości. W związku z powyższym wachlarze też się, też się przydają. I przez te wachlarze one się pojawiają, pojawiają w Europie już właściwie w wiekach średnich, ale też właściwie na, tak na, na dobre w ceremoniale, bo oczywiście, że, że w Europie wachlarz taki, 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 taki atrybut, no głównie kobiecy, tak, oczywiście, że tak, ale tutaj to głównie będą tereny, które miały najszybszy kontakt, no zwłaszcza, zwłaszcza z Azją, no dlatego też, dlatego też nie, no nie dziwią pewne kręgi kulturowe, gdzie wachlarz jakoś bardziej się wpisał, w innych mniej, ale on generalnie w Europie zaczął mieć zaczął mieć dużą popularność, no zwłaszcza jako atrybut, atrybut kobiet, jako, jako akcesorium, bez którego żadna kobieta się obejść nie mogło, może, no, choćby nawet, choćby nawet w, w, słynne przysłowie w Andaluzji, no Hiszpania nam się jednak w ogóle, generalnie cała Hiszpania, tamte tereny kojarzą z wachlarzami, no jak w ogóle można funkcjonować bez wachlarza? Nie da się. Stąd słynne przysłowie, że andaluzyjska kobieta wachlarza potrzebuje nieraz bardziej niż języka. No, w pewnej mierze jest to chyba nawet uzasadnione. No i a propos języka, ten wachlarz sobie istnieje, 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 coraz większą popularność zyskuje. Od szesnastego wieku to już zupełnie jest wpisany w akcesoria, zwłaszcza damskie, chociaż mężczyźni też używają. A, w, no, a już absolutny boom to wiek, wiek osiemnasty, kiedy pojawia się sekretny język wachlarza.
I to wbrew pozorom właśnie nie w Hiszpanii, chociaż ten język był uniwersalny i w Hiszpanii oczywiście też był znany, ale zakon wachlarza powołała królowa Luiza, to, to, to Szwecja, gdzie no, damie nie wypadało konwersować tak dość publicznie z dżentelmenem, a przecież flirt jest naprawdę bardzo przyjemny. W związku z powyższym wymyślono taki język, sekretny język wachlarzy, mianowicie operując wachlarzem można było się porozumiewać również z dżentelmenem, a przy okazji godności nie tracić. Zatem rozwinięty wachlarz, czy to lekko przysłonięty, czy to uderzanie o policzek, czy szybciutkie wachlowanie się, albo o, taki gest oznaczał odwiedź mnie. Szybkie wachlowanie oznaczało jestem zaręczona, a przy, jeżeli w prawej ręce się trzymało wachlarz i uderzało o lewe ucho, to, był, to oznaczało tyle, co jesteśmy podsłuchiwani. No, te, te terminy się troszeczkę zmieniały, ale generalnie taki język istniał i ten zakon wachlarza został, został no, powołany do życia, chociaż, tak jak już wspomniałam, nie z Hiszpanią, gdzie, z którą się wachlarze najbardziej kojarzą. No okej. Atrybut kobiecy, atrybut kobiecy, ja to powtarzam na, i odmieniam na wszystkie możliwe sposoby, no bo faktycznie atrybut kobiecy, ale czy na pewno? Kolejny slajd pokaże nam, że chyba nie do końca. O, drodzy Państwo, tutaj znowu musielibyśmy się nieco cofnąć do już wieków średnich, kiedy, kiedy wachlarze, no poprzez ten ceremoniał, poprzez adoptowanie ceremoniału tego z Bizancjum, o którym już wspominałam, pojawiają się w, li, w liturgii. No i to zarówno liturgii tej łacińskiej, jak i tej na wschodzie. Ripidion czy flabellum, to, to są takie, takie wachlarze, które wykorzystywane były, mówię o obrządkach, o kościele, o obrządkach łacińskim, rzymskim, i są nadal, mówię teraz o kościołach wschodnich i obrządkach na przykład grekokatolickim, nadal są wykorzystane w liturgii, wykorzystywane w liturgii. One oczywiście mają taką formę, jaką mają. Tutaj Państwo widzicie dwie, dwie, dwie możliwości, i, i, i wschodnią, i, i zachodnią. A w, i, no i skoro w liturgii, no to w takim razie jednak wachlarz męską rzeczą jest. No przecież w liturgii, liturgię sprawują, no przynajmniej w kościołach chrześcijańskich, przede wszystkim mężczyźni, a już na pewno w tych dwóch sytuacjach, które tutaj Państwo widzicie. No ale nie tylko liturgiczne mamy do określenia męskich wachlarzy, bo jednak okazuje się, że, że wachlarze to jednak, to jednak chyba nie zawsze kobiece bywają. Kolejne, kolejny slajd pokaże nam bowiem zupełnie inną formułę, jaką, jaką może wachlarz przyjąć, który zdecydowanie męską rzeczą jest, mianowicie bojowe. Bojowe wachlarze. Drodzy Państwo, wachlarz może być olbrzymią bronią. I ja nie mówię tylko o broni kobiecej przy, przy okazji uwodzenia. To jest męska, absolutnie stuprocentowo męska broń. Drodzy Państwo, takim wachlarzem naprawdę można zabić. A skąd się wzięły? No prawdopodobnie no właśnie z Korei, gdzie w, zakaz noszenia, chodzenia pod bronią spowodował, że trzeba było coś wymyśleć. No bo nie wolno chodzić pod bronią. To dynastia, dynastia Joseon bodajże wprowadziła ten zakaz. Nie wolno chodzić po, po, pod bronią, no ale jednak jakoś przydałoby się chronić życie i zdrowie. W związku z powyższym wymyślono wachlarz, który może pełnić funkcję, funkcję broni. Te wachlarze koreańskie były wykonywane z takiego specjalnego drewna, które bardzo jest mocne, one było jeszcze spreparowane na odpowiedni sposób i w rezultacie wykonany z tego drewna wachlarz no, mógł naprawdę, mógł naprawdę cuda dokonać. A czasem one się też rozkładały w taki sposób, że to, to jest takie klasyczne, ten drewniany to jest taka klasyka i pierwowzór. Natomiast mogły też się rozkładać w taki sposób, że wylatywały z, ni- z niego pęki, pęk ostrzy, no, co miało jeszcze dodatkową, dodatkowe, dodatkowe pole, pole rażenia. Potem analogiczne wachlarze, zarówno te takie bojowe, jak i sztyletowe przejęli, przejęła Japonia i tutaj się to bardzo mocno rozbudowało. Tam są wachlarze <clears throat> nie tylko, nie tylko takie, takie ceremonialne, które przysługują wyższym oficerom, również takie, no to jest w kręgach samurajów, wachlarze stały się bardzo, bardzo rozbudowane. Tutaj cały pakiet możliwości, możliwości wykorzystywania wachlarzy również, nie tylko w boju. Tutaj zresztą w historii zapisało się wiele takich bitew, gdzie, gdzie wachla, w momencie, kiedy, kiedy nie można było albo już nie, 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 nie dało się wyciągnąć broni, wachlarz zaczynał służyć jako, jako broń nie tylko do odpierania ataków, ale również do atakowania, do atakowania i te wachlarze przesądzały, przesądzały o skuteczności prowadzonej, prowadzonej bitwy. Te wachlarze w kręgach samurajskich stanowiły też pewien ceremoniał, bowiem były takie, były te mniejsze dla, dla, dla niższych funkcji, funkcją i rangą i były też te Gunbai dla, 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 dla elity samurajów. Zatem po wachlarzu można było rozpoznać, jaką, między innymi po wachlarzu, można było rozpoznać, jaką funkcję, jak, da, jak wysoko w hierarchii tenże gentleman, ten mężczyzna, mężczyzna jest usytuowany. Zatem również symboliką pewną się, znaczy nie pewną, bardzo konkretną wachlarze się charakteryzowały. No oprócz kręgów samurajskich tutaj na kolejnej, na kolejnych, na kolejnym slajdzie zobaczycie Państwo <clears throat> takie możliwości i kilka różnych wersji, wersji wachlarzy, które no, po prostu są bronią, a przy okazji też oznaczają, oznaczają rangę. A w kolejnym, kolejny slajd, który już teraz widać, to zapasy sumo. Za szybciutko poszło, dobrze. To zapasy sumo, gdzie też pojawiają się wachlarze, bowiem wachlarz jest, przy, jest atrybutem po pierwsze sędziego, to ten na dole i, na, i, i mówię o zdjęciu, i z, również wachlarze, choć innego typu składane, są atrybutem człowieka, który jest funkcyjny, mianowicie przygotowuje, przygotowuje za każdym razem ring do, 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 do zwarcia, do starcia w zapasach sumo. No, drodzy Państwo, ja wiem, że może Europejki mają inne standardy, ale, ale zawodnicy sumo są bardzo, bardzo postrzegani jako bardzo, bardzo męscy, a więc znowu atrybut pojawia się jako, jako znowu, znowu wachlarz pojawia się jako atrybut męskości. E, no właśnie, czy tylko w Azji? No, szanowni Państwo, oczywiście tak, w Azji, w Azji wachlarz w męskich dłoniach absolutnie nie dziwi i, i nie jest jakimś wyjątkowym zaskoczeniem, ale przecież w Europie no właściwie też. Na kolejnym slajdzie, który za momencik zobaczymy, no, mamy w lewym górnym rogu naszą rodzimą produkcję. Eugeniusz Bodo, który wyśpiewał najcudowniejszy sex appeal. No, co prawda on o broni kobiecej mówił, co uzasadnione również ze względu na jego kostium, no ale jakżeż on cudownie potrafił tym wachlarzem operować, przekonując zupełnie nieźle, że sex appeal to broń kobieca, choć sam mężczyzną z krwi i kości. No ale przecież i Henryk trzeci używał wachlarza i w Paryżu w tysiąc sześćset siedemdziesiątym trzecim roku powstaje Stowarzyszenie Wytwórców pod patronatem króla wachlarzy. A wcześniej jeszcze Henryk czwarty, tysiąc pięćset dziewięćdziesiąty czwarty rok, specjalne przywileje wytwórcą wachlarzy, wachlarzy nadaje w Anglii, Towarzystwo Wachlarzy, i to zwykle są działania właśnie bardzo męskie, więc no a dzisiaj, a dzisiaj, no a dzisiaj, a dzisiaj na wybiegach, drodzy Państwo, gdzie kreatorzy mody proponują jakieś nowe rozwiązania, nowe formy, wachlarze pojawiają się w dłoniach, no nie tylko kobiet, również w dłoniach mężczyzn. I tak jak na zdjęciu na dole widzimy Kenzo Takada, to jest japoński projektant mody, no tutaj to akurat nie, nie dziwi, zresztą obok to niewielkie zdjęcie to jest również propozycja w wybiegu mod, propozycja domu mody z terenów Azji, domów mody z terenów Azji i tam jakoś wyjątkowo to nie dziwi, no ostatecznie tak jak ustaliliśmy, to w, tam wachlarz, w Azji wachlarz w dłoniach mężczyzny nie jest niczym niekonwencjonalnym, tak już bardziej zaskakujący jest w, na wybiegach w Europie i u góry widzimy projektanta mody Karl Lagerfeld, którego takim właśnie właściwie znakiem rozpoznawczym, P R-owym, no był właśnie wachlarz. Obok wypuszczone, wypuszczone zupełnie niedawno wachlarze domu Gucci, a na, a na, na dole, a na dole to zdjęcie w prawym dolnym rogu to propozycja z dwa tysiące dwudziestego roku domu mody Dior. Drodzy Państwo, kolejny, kolejny slajd. Drodzy Państwo, o, wachlarz atrybutem, berłem kobiety jest. No to mamy ustalone, to wszyscy wiedzą. Ale okazuje się, że wachlarz to chyba również atrybut bardzo męski bywa. I na kolejnym slajdzie dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo pani profesor. Ja myślę, że tutaj odpowiem gremialnie za towarzystwo męskie, przynajmniej za siebie. Wiele rzeczy słyszałem pierwszy raz, nie zdawałem sobie nawet sprawy, także bardzo ciekawy i interesujący referat i to mówię naprawdę szczerze. Następnie proszę, tutaj powiem parę słów do naszych przyjaciół z Węgier. Some few words from our friends from Hungary. The Missus Professor Rotter Uh, she showed us a very interesting presentation about women's fun, about uh, women's range accessories. I think it's very valuable because I hear many things and practically all of them for the first time. So thank you very much, uh, Missus Rotter. And we have a next, uh, next speaker. And the next speaker is uh, from Hungary. This is um, uh, Gabor. Gabor, did you hear us?
Yeah, I'm here, yeah. <laughs>
This is now is your turn, so welcome and and please show your uh, referate.
Okay, first I would like, okay, just a minute, I need to, uh, to share the presentation or...
Jeśli mogę tylko prosić o zatrzymanie nagrywania, bo sama nie potrafię tego zrobić.